Siema, witajcie. Siemanko, siemanko. Poniedziałek, dwudziesty drugi listopad, ósma czternaście. Ja już jestem prawie na miejscu w podwarszawskim Błoniu. Zjechałem z autostradki A dwa. No i jadę. Będę szukał tej budowy. Nie wiem, czy już nie pamiętam, czy wspominałem, czy nie wspominałem. Nie no, mówiłem, mówiłem o tym, e, chyba o tym numerze. Błędny numer kontaktowy jest na dokumentach, więc zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy, czy to się znajdzie, czy tam ile tych samochodów tam będzie. No ale będzie trzeba później dać znać spedytorom, że już jestem na miejscu, o której zacząłem. Wyślę es em es a, do której czas pracy. No i zaczekam. <clears throat> No i moi drodzy, skręcam. Już praktycznie jestem na miejscu. Praktycznie już na miejscu. Eee, uwaga, wjazd, wyjazd z budowy. To tutaj będzie, tu. Bodajże. Nie tu, tam dalej. Tu zagrodzona brama. Jedziemy tam. Do następnej. I nie wiem, czy to tu, czy nie tu. Tu jest pokryte, nie pokryte. <clears throat> Dobra, tu musimy się dowiedzieć, gdzie to na te budowy. Gdzie to na te budowy ma iść. Bo tu jest budowy na lewo, na prawo. I nie wiem, gdzie dokładnie. No i patrzcie, jestem w środku. O, taka budowa. No i tam gdzieś będziemy, na tamten, po prawej stronie, na tamte dachy będziemy to zrzucać. Budowa wielkich magazynów, no i co? Czekamy, aż przyjdzie ktoś i tam za mną stoi Volvo.
Ale ono jest pierwsze. <clears throat> Tylko z tyłu za nim nie było miejsca, to stanąłem przed nim. I oni mają tutaj. I on ma jechać pierwszy, a później na rozładunek. Spedytorom dałem znać, o której wystartowałem, o której, do której czas pracy mam, że jestem na rozładunku i czekam. Dobra, to słyszymy się później. No i kochani, pozdejmowane. Nie drzyj się, czego się drzesz? Pozdejmowane, jadę na załadunek. Dostałem załadunek yy, z Rawy Mazowieckiej. Z Rawy Mazowieckiej na chyba Brzeg Dolny? Teraz to zobaczymy. Tak, na brzeg, na Brzeg Dolny. Tak więc yy, pędzimy. Kurde, trochę się zeszło, ale jakie tam kurna warunki. Ja pierdykam. Daj ta spokój. Na tym rozładunku. Glina, błoto. Nie szło wjechać. <clears throat> Nie szło wjechać. Cały czas się ślizgałem. A teraz wyjechać to Jezu, przodem, bo wjechało się, trzeba było tyłem wycofywać, wykręcać tam. Uślizgało się auto momentalnie, o Jezu. No ale dobra, dane, daliśmy radę. I jadę. <clears throat> I jadę na załaduneczek, dobra. Popodpisywane. I pędzimy. siedemdziesiąt pięć kilometrów mam dojazdu. Na dwunastą pięćdziesiąt pokazuje. Dobra. Ja zadzwonię na spedycję, dam znać, że już jestem rozładowany i że już jadę. No i moi drodzy, już prawie jestem. Niby dziewięćset metrów jeszcze zostało. Nie wiem, co to za firma będzie. M G L, ale gdzie ta firma dokładnie jest, bo nigdy tu nie byłem. Więc nie wiem. Zaraz się dowiemy.
Co to za firma i co będziemy tam ładować. No i później mam K G H M. Jutro jak rozładuję, to mam jechać na K G H M. Ale co będę ładował na K G H M-ie, to kij jeden raczy wiedzieć. A pierdykam, jakie to jest złomowisko. Szerotowisko dobre. Bizon bez tylnej osi. Jakby kto chciał. Co to, co jest M G L? Co to tu kurde jest na tym M G L-u? Zaraz się okaże. I wjeżdżamy. Stop. Dobra. Idę się dowiem co i jak.
One minute, thirty-seven seconds later.
No i wszystko wiem. Jadę do końca. Na pole numer osiem. Tam się ustawiam i czekam na telefon z magazynu. Mają zadzwonić i będziemy działać. Dobra. Ja się ustawiam i czekam na informacje. No i tyle, moi drodzy, jest ładunku. O, połowa naczepy. Takie regaliki. Niziutko, fajniutko. Dobra, zapinam to jeszcze dwa pasy. Plandekę zaciągam i jedziemy do, na brzeg dolny. I pewnie będziemy się widzieć już w brzegu, bo dzisiaj tam dojadę praktycznie. Jutro K G H M, tak jak mówiłem i wspominałem, na Parczew będzie szedł. No to przynajmniej wrócę do domu. Dobra, tymczasem widzimy się później albo jutro. Halo, dzień dobry, witajcie we wtorek. No już nie tak rano, bo dziewiąta godzina. No jak widzicie, jestem już na miejscu. Nie widzicie. O, tam kolejka jest do wjazdu za mną. Na tą firmę P C C oczywiście. E, z rana problemy, <clears throat> bo Bo nie było mnie w systemie. Na dostawę regałów. Teraz się znalazłem, godzinę poczekałem. Można wjeżdżać na rozładunek. Rozładować, no i, i pędzić na załadunek do Lubina. Do Orska na hutę. I będę jechał z Miedziuchą na, na Parczew. Przez dom. Najprawdopodobniej nocka będzie w domu. Eee, o, zobaczcie, jak wygląda ta firma. No właśnie, tu tam P C C. Słońce wali prosto, <clears throat> prosto w ten, no i, i jakoś się uda. Dobra, podjeżdżam, żeby nie widzieli, że nagrywam. No i dobra, jestem w środku. <laughs> Jadę. Ja pierdolę, ale tu zmieniają i sprawdzają, kombinują. Kurwa, to nawet na policach, na, na Anwilu tak nie ma kontroli jak tu jest. Posrane. My jedziemy w prawo. Drogą L. Za chwilę będzie droga O. E, to jest R, a ja mam dalej jechać. Do drogi O. Droga O. Stop. Woda mnie się wywróciła. Droga O. Jak stop, to stop, chociaż te tory prowadzą donikąd.
Prrr, niech se przejedzie tym meleksem. Raja. No i dobra, moi drodzy, rozładowane. Kurwa, firma w firmie. <clears throat> Firma w firmie. Eee, to znaczy tak. Eee, jeden magazyn, dwie różne firmy. Ale wszystko obite logiem P C C. Tylko jedno jest Products, a drugie jakieś Consumer. Coś tam, coś tam. Ty, no i jak teraz tu? Exit. Tu pojedziemy. Było. Dobra. Tak jak <clears throat> droga wjazdowa, tak będziemy wyjeżdżać. Halo, dzień dobry. Odzywam się teraz dopiero, kurde. Cały czas ktoś coś tam ode mnie chciał. Przez telefonik. szesnasta dwadzieścia. Ja już pędzę i to dobrze pędzę. Mm, po prawej stronie jestem na wysokości gdzieś Wieruszowa, więc już trochę ujechałem. Jaki plan? Taki plan, że jadę do domu. Robię pauzę yy, jedenastkę, a wręcz nawet dwunastkę. <clears throat> I pauzę dwunastkę i co? Yy, o, tu jeszcze jeden. Yy, I rano ruszam o godzinie ósmej, <clears throat> czy tam parę minut po ósmej. Na ten parczew z rozładunkiem. Tam się pojawiam gdzieś koło południa, koło dwunastej. <clears throat> Zrzucam i wracam do Lublina. W Lublinie mam ładować gdzieś koło dopiero godziny piętnastej. Będzie towar gotowy. czternasta piętnasta, więc tak liczę, że na tą czternastą się tam już gdzieś podstawię pod załadunek i z tym towarem będziemy lecieć na Katowice. Taki plan.
<clears throat> Taki jest plan do czwartkowego rozładunku, ale wy akurat w tym odcinku aż tak daleko ze mną nie zapędzicie. Będziecie musieli poczekać na kolejny. Mhm. No dobra, moi drodzy, bo tu z ostrością u mnie jak zwykle. Jeszcze nie dorobiłem się. Słabo przybywacie na kanał. Jeszcze YouTube mi nic nie płaci, <clears throat> bo nie mam reklam. <laughs> No ale no przecież nie, nie, nie o to w tym wszystkim chodzi. Yy, tak więc yy, ja pędzę dalej, widzimy się jutro. W dziennej aurze. Narka. <clears throat> Cześć, zobaczcie. Dnia kolejnego. Jestem już w trasie, praktycznie do Parczewa dojeżdżam. Yy, zatrzymałem się tu, oto w tym miejscu, bo to jest <laughs> Teksas. Pole Grześka z kanału Gra o Plon. Chciałem zobaczyć, jak jego plantacja rzepaku wygląda. Tak sobie. No ale dobra, na tych ziemiach no to może trzeba, nie trzeba się czegoś tam yy, zbytnio wymagać. Grzesiu i tak dołożył tu kupę roboty. No nic, mam nadzieję, że coś chłopu wyjdzie z tego. Dobra, ja pędzę dalej, już mam niedaleko do do Parczewa. Chwilę, moment i jestem tam kilkanaście kilometrów. O, tutaj stoję i pędzimy. Tak więc widzicie, lecim dalej. Niech to samochód przejedzie. I ja jadę. Zimno, wiecie co? Kurde. Trochę zimnawo. Dobra, widzimy się później. I już jestem. Kto ogląda filmy moje, to wie i zna ten zakręt. I po lewej firmie, po lewej stronie firmy Welpar. Wjeżdżam, zdejmuję i spierdzielam. Nie ma nikogo na rozładunek. Baja. O, jaki ładny budyneczek tu zrobili. Oj, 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 oj. Dobra, lecimy z dokumentami.
No i już po bólu wyjechałem <clears throat> po rozładunku i pędzę na załadunek. Ale załadunek i co będzie dalej, to już tam wcześniej nabąkiwałem, ale zobaczycie w kolejnym odcinku, bo na tą chwilę żegnam się z wami i zapraszam na kolejne odcinki. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, kto jeszcze tego nie zrobił, zostawieniu łapki w górę. No i do następnego, trzymajcie się, cześć.